Kręcę.
Więc jesteśmy we wsi Mosina. Tutaj się wykształcił zwyczaj w latach niemieckich, że dębami honorowano ważne osobistości. Jest tutaj dąb cesarza Wilhelma, jest tutaj dąb Bismarcka, jest starożytny, można powiedzieć, dąb wielosetletni, pamiętający zapewne margrabiego Jana, który tu przyjeżdżał na polowania, budowniczego twierdzy Kostrzyn w XVI wieku, ale również jest dąb Hitlera. Więc w nawiązaniu do tej tradycji tutaj sadzenia dębów, wymyśliliśmy, że można by tu posadzić nasz polski dąb też, żeby tą wieloletnią kontynuację tych tradycji tutaj kontynuować. No i tak posadziliśmy obok tutaj dąb nadziei. Nadziei na lepszy świat, że już nie będzie się sadzić dębów czy polityków, bo to sprawa skomplikowana. I tutaj tablicę ulokowaliśmy z informacją o tych dębach. I przed wtedy jeden z mieszkańców tych domków tutaj wypowiada mi, znowu kłamiecie. Dlaczego kłamiemy? No bo piszecie tu o dębie Wilhelma, o dębie Bismarcka, a nie mówicie nic o dębie Hitlera, który tutaj też rośnie. No ja mu wtedy powiedziałem, że my nawiązaliśmy do tradycji. A tradycja to jest co innego niż historia. Historia to jest to wszystko, co było rzeczywiście. A tradycja to jest wybór z historii tego, co chcemy. Bismarckowi zawdzięcza Europa, nie tylko Europa. Ubezpieczenia społeczne, że możemy na stare lata spokojnie żyć. Miał coś tam za paznokciami w walce w dziejach Polski z polskością, ale to było w ramach ogólnej walki z katolicyzmem, którą prowadził u siebie w Niemczech, bo tam też są również i katolicy. Troszkę sprawa jest bardziej skomplikowana. A cesarz, no cesarz, niemiecki władca. Chcieliśmy w jakiś sposób uszanować pamięć tych, którzy tę wieś budowali, tych byłych mieszkańców i uszanować te ich wybory. Ale już Hitlera nie.
Skoro drzewo przetrwało lata powojennej nienawiści i nie został ścięty, to niech sobie rośnie dalej, ale już tego płotka z łańcuchów i kamienia z napisem to już mu nie postawimy. I w ten sposób wytłumaczyłem temu człowiekowi, dlaczego to niby kłamiemy. A dęby to ciekawa sprawa. Kiedy próbuję wytłumaczyć swego czasu, jak uczyłem w szkole, próbowałem wytłumaczyć pluralistyczny ład świata myśli ludzi, to odwoływałem się do przykładu pięknego, rozłożystego dębu, malowniczo rosnącego gdzieś na wzgórzu, na tle ciekawego krajobrazu, do którego udała się grupa turystów.